W tej erze natychmiastowych informacji wydaje się, że prawie każde zapytanie może być łatwo odpowiedziane w ciągu kilku minut. Czasami jednak zdarzają się rzeczy, które po prostu przekraczają wszelkie rozsądne wyjaśnienia. Od dziwnych chorób po potencjalnie paranormalne, te tajemnicze filmy pochodzą z dalekich krańców rzeczywistości i mogą skłonić cię do zastanowienia się nad granicami tego, co jest.
Chills.
Duch wiejski. Policjant patroluje długą część wiejskiej drogi, kiedy nagle coś prawie powoduje, że wpada do rowu. Po zwolnieniu i odtworzeniu filmu klatka po klatce widać, jak przezroczysta postać wchodzi bezpośrednio na drogę policjanta. Uważne spojrzenie pozwala dostrzec smukły zarys głowy i ciała, przypominający drobną sylwetkę kobiety. Postać przechodzi przez samochód bez uszkodzeń, a policjant wykonuje zwrot o trzy punkty, aby wrócić i zbadać sytuację. Pełzając naprzód, nie widzi nic, droga pusta, a nocny krajobraz milczy. Elf wezwanie o pomoc. YouTuber o imieniu Blake tysiąc myśli, że przypadkowo nagrał dziwną wiadomość podczas filmowania siebie na poboczu drogi. Uważnie i zobacz, czy sam możesz to usłyszeć. Jeśli nie słyszałeś wiadomości, podkręć głośność i włącz napisy, ponieważ jest bardzo krótka. Mniej więcej w momencie, gdy Blake poprawia swoje włosy, możesz usłyszeć odległy głos nagle mówiący „Pomóż mi” w pilnym tonie. Możliwe, że dodał ten głos później, albo może to był ktoś krzyczący z przejeżdżającego samochodu. Ale jeśli nie, to mogłoby to być dowodem na prośbę o pomoc z zaświatów. Numer dziesięć. Nawiedzenie w Manchesterze. Ten materiał z kamery Telewizja Przemysłowa pochodzi z Manchesteru w Anglii, gdzie rzekomy poltergeist na chwilę przekształcił biuro ubezpieczeniowe w swoje tereny łowów. Nagranie z monitoringu wygląda dość normalnie przez pierwszą minutę, ale potem zaczynają dziać się dziwne rzeczy. Po podrzuceniu kilku krzeseł biurowy duch staje się znacznie bardziej agresywny i brutalny.
Teraz duch gwałtownie otwiera szafki na dokumenty i zamyka drzwi, jednocześnie energicznie poruszając klamką do jednego konkretnego pokoju z wyraźnym gniewem. Co jest w tym pokoju, to kwestia dla każdego, ale jest jasne, że duch zwraca szczególną uwagę na ten obszar. Z desperacją chce tam wejść. W końcu drzwi do tego tajemniczego pokoju otwierają się i zamykają, a biuro wraca do niesamowitej ciszy. Duch wydaje się na razie zadowolony po uzyskaniu dostępu i wydaje się, że przestał rzucać paranormalnymi napadami złości, przynajmniej na razie. Nie jestem pewien, czy ten filmik jest autentyczny, czy to mistyfikacja. Prawdopodobnie mogę pójść w obie strony w tej kwestii. Komentarze pod filmem sugerują, że większość internautów podziela tę opinię. Numer dziewięć. Cienie w piwnicy. Domowe nagranie z końca dwa tysiące szesnastego roku roku z terenów wiejskich w Pensylwanii. Mężczyzna ma dość dziwnych dźwięków dochodzących z jego piwnicy i decyduje się na śledztwo z kamerą. Według niego zawsze brzmi to, jakby coś biegło po schodach z pełną prędkością, ale nic nigdy nie przechodzi przez drzwi, gdy dochodzi na szczyt. Mężczyzna jest pewien, że uda mu się przestraszyć cokolwiek czai się na dole. Drzwi i schodzi po schodach bez broni.
All right, here we go. Hello. I know I hear you down here. I know I heard you.
Zamiast uciekać, goni za cienistą postacią. Kamera odsłania, że w piwnicy jest już sam. Uważam, że nie trudno byłoby kazać komuś ubrać się na czarno i wyjrzeć zza rogu, więc ten filmik może być sfałszowany. Z drugiej strony, ten filmik może być prawdziwym dowodem na istnienie rzeczywistej cienistej postaci. Według autora oryginalnego filmu, on i jego rodzina nie czują się już bezpiecznie we własnym domu. Szukają nowego miejsca zamieszkania. osiem. Ta dwudziestotrzyletnia Wietnamka wygląda znacznie starzej niż wskazywałby jej wiek. Kiedyś miała normalną, młodzieńczą skórę, ale potem obudziła się pomarszczona i stara tylko po kilku nocach. Nikt w jej wiosce nie wiedział, co jest nie tak, więc sprowadzili lekarza z miasta. Zabrał próbki skóry do laboratorium i ustalił, co to jest. Stan kobiety rozpoczął się od czegoś dużo mniej poważnego. Kiedy pewnego dnia zjadła owoce morza i pojawiła się swędząca wysypka, zażyła lekarstwo na to, ale jej ciało zareagowało jeszcze gorzej i pojawiły się pokrzywki. Stan ciągle się pogarszał, a teraz całe jej ciało jest pokryte zwisającą skórą i nie widać końca tej sytuacji. Jeśli chodzi o rodzaj zażywanego przez nią leku na receptę, ani ona, ani jej mąż nie mogą sobie przypomnieć. Marka wciąż pozostaje smutną zagadką. siedem. Strumieniowanie ducha. Streamer o imieniu Rapsy zatrzymuje się w domu przyjaciela, aby opiekować się ich kotem podczas ich nieobecności. Postanawia streamować gry, ale przerywają to nawracające, niepokojące zdarzenia.
Yeah, that was the tragic story of my uh, <laughs> my bringing down of my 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 dearest Lydia. Uh, oh my!
Rozproszenia trwają dalej. Drzwi same z trzaskiem się zamykają, a światło w innych pokojach samoistnie się zapala. Rubsy wstaje i wyłącza je, ale jak tylko znowu siada na kanapie, światło jakoś znowu się zapala. Na tym etapie zaczyna go to wyraźnie przerażać. Odważnie sprawdza drzwi i nie znajduje nikogo po drugiej stronie, więc przełamuje swój strach i znowu siada. Akurat gdy wydaje się, że się uspokoił i dobrze bawi, to się dzieje.
Like I'm watching.
Nie jakbyśmy potrzebowali.
Guys, it's not like we needed any sleep or anything, right?
Tym razem Robsy nie zostaje, żeby zobaczyć, jak daleko ten potencjalny poltergeist zamierza zabrać rzeczy. Podczas gdy on szybko ucieka, krzesło samo w sobie wysuwa się od stołu. Ten filmik może być żartem, ale z drugiej strony, może to jest prawdziwe spotkanie z paranormalnym. Numer sześć. Tajemniczy potwór. W tym krótkim klipie grupa dzieci gra w piłkę nożną, kiedy dziwna i tajemnicza istota postanawia przeszkodzić w ich grze. Obserwuj uważnie, jak czarny obiekt nadciąga ku nim z prawej. Niska jakość nagrania uniemożliwia dokładne zidentyfikowanie tej istoty. Jest bardzo małe i jego boczne ruchy nie wyglądają naturalnie. Jest bardzo trudno, jeśli nie niemożliwe, dostrzec twarz czy nawet jakiekolwiek kończyny. Mogłoby to być dzikie zwierzę, ale sposób, w jaki dzieci, a nawet pies, uciekają w absolutnym przerażeniu, przekonuje wielu ludzi, że ta istota mogłaby być paranormalna, a nawet pozaziemska. Nawet po zwolnieniu i przybliżeniu obrazu trudno określić, czym jest ta istota. Nie mam pojęcia, co to jest. Chciałbym przeczytać wasze najlepsze przypuszczenia w komentarzach poniżej. Numer pięć. Kłopoty z lalką. Niedawno w Ameryce Południowej doszło do podwójnego nawiedzenia lalki. Dwie dziewczynki radośnie rozmawiają do kamery, trzymając lalki Barbie. Podziwiają swoje zabawki, gdy nagle lalki zaczynają podziwiać je z powrotem.
International Father.
Obie lalki obracają głowę dookoła, aby spojrzeć na dziewczynki, które krzyczą i rzucają swoje opętane zabawki na podłogę. Wyraźnie widać, że dziewczynki nie trzymają lalek nigdzie blisko swoich głów, kiedy zaczynają się poruszać, więc może to jest jednak prawdziwe. Jeśli ktoś potrafi przetłumaczyć, co te dziewczynki mówiły, to może to nam pomoże ustalić, czy ten filmik jest fałszywy, czy prawdziwy. Numer cztery. Badacz duchów. To nagranie zostało zrobione po godzinach przez członka personelu na kampusie college'u w North Yorkshire. Zostało zrobione przez okno klasy i pokazuje sylwetkę osoby skupionej na nauce przy komputerze, która najwyraźniej nie zdawała sobie sprawy, że jest filmowana. Problem polega na tym, że w tym czasie w budynku nie powinien znajdować się nikt inny. Film można stworzyć za pomocą komputerowej grafiki trójwymiarowej lub wykorzystać prawdziwą, nieważką czarną masę ducha. Numer trzy.
Pub crawler Julie Copper jest właścicielem baru Down War Memorial w Stockton, Londynie. Odwiedza ją wielu gości każdego roku, ale jest jeden duchowy patron, którego nigdy nie zapomni. Ma nawet dowody wideo potwierdzające jej tajemniczą historię. Pewnej nocy zespół barowy ćwiczył na górnym piętrze. Robią krótką przerwę i nagle gaśnie wszystko światło. Chwilę przed przepięciem na trzech monitorach telewizja przemysłowa można zauważyć coś dziwnego przemykającego. To cienista, czarna postać, którą Julie twierdzi, że widziała wiele razy wcześniej i to nie jest jedyny paranormalny incydent, którego była świadkiem pracując w barze. Według niej na górze w barze panuje bardzo przyjemna atmosfera, ale to na dole czuje się coś niepokojącego i złowrogiego. Julie odmawia schodzenia tam sama, odkąd usłyszała, jak ktoś gra w bilard i myślała, że to konserwator. Gdy zawołała jego imię, okazało się, że nikogo tam nie ma. dwa. Jasna bestia. Ten materiał filmowy został zarejestrowany w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku, roku pełnym dziwnych obserwacji tajemniczej bestii czającej się głęboko w lasach Emerson, Missouri. Strażnik przyrody znajduje niepokojąco leżącą kamerę na środku szlaku przyrodniczego. Po sprawdzeniu nagrania jest zszokowany tym, co znajduje. Najwyraźniej zostało ono zrobione przez parę myśliwych. Obaj idą przez las, kiedy nagle zbliża się do nich zły wyglądający przezroczysty zjaw.
You see that? Over there, look, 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 over there. You see that?
What the hell?
Wait, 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 that, because that was it again, right there, right there.
Przezroczyste stworzenie wygląda na małe i groźne, jak sunie po lesnym podłożu, nie wydając żadnego dźwięku. Chwilowo tracą ślad stworzenia, lecz wkrótce go odnajdują. Kamera przybliża obraz w celu dokładniejszej obserwacji.
Wait, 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 wait.
I don't like this.
You see that? Right there. Look, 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 look.
Oh my god. That's not an animal.
Um, okay, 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 fuck.
I don't like it.
Go, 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 go.
Nieznane stworzenie dostrzega ich i przykuwa w niskiej i agresywnej pozycji. Wydało z siebie nieludzki krzyk, brzmiący jednocześnie wysoko i głęboko. Mężczyźni, przerażeni do granic, biegną w głąb lasu, podczas gdy to coś prawdopodobnie śledzi ich niczym zdobycz. Co dzieje się dalej, jest nieznane. Miejmy nadzieję, że udało im się wydostać z lasu żywymi, ale w ciągu kolejnych dziesięcioleci nikt nigdy nie przyznał się do nagrania tego filmu. Zanim zaczniemy, jeśli jesteś ciekawy, jak wyglądam, śledź mnie na Instagramie Dylan is chillin W I S T. Mam też Twittera Y T Chills, gdzie publikuję aktualizacje filmów. Doceniłbym obserwacje i śmiałe wysyłanie mi prywatnych wiadomości z pytaniami lub sugestiami. Aby zobaczyć więcej takich filmów, subskrybuj kanał. Co czwartek dodaję nowy straszny film.
Numer jeden. Nagranie z meczu piłki nożnej w Peru ukazuje moment uderzenia zawodnika. Szybko tocząca się gra jest w pełnym toku, kiedy nagle matka natura postanawia niespodziewanie wkroczyć.
Epa, ¿viste el relámpago? Epa, ¿viste el relámpago? Epa, ¿viste el relámpago?
Donośny huk rozbrzmiewa na stadionie. Dym wydobywa się z gracza, który leży twarzą do ziemi. Nazywa się Joao Fuentes i ten pechowy mężczyzna został uderzony piorunem. Pomimo tego ponurego nagrania, dwudziestojednoletni piłkarz jakoś cudownie dochodzi do siebie. Asystent sędziego został również uderzony piorunem poza kamerą. On także odzyskał siły. Choć wydaje się to szalone, ten filmik podkreśla tajemniczą korelację między piłką nożną a uderzeniami piorunów. Niedawne amerykańskie badanie klasyfikuje piłkę nożną jako czwartą najbardziej prawdopodobną aktywność, podczas której ludzie mogą zostać uderzeni piorunem i nikt naprawdę nie wie dlaczego.